Siemanko widzowie, <clears throat> dzisiaj będziemy grać w piękną grę, która no jakby trochę umiera, no trochę, więc wiesz, a czy, więc, sorry, więc wiecie, no, tak, no i jest nowy week, żeby to wyciszał, dobra. Pico sobie idzie z tego co widać. Z tego co widać. Mhm. No bo oni byli tymi. Zaczęli być przyjaciółmi Pico z BF. Nie. BF-em chyba. Nie wiem, jak on się nazywał. Chłopem. Więc no. Brat ma aima. Mega dobrego. O Jezu. Dobra. Dobra. Huh. Czemu on ma krew na nożu? XD? Dobra. No jeżeli lubicie przy takich grach klawiaturkę, no to wiecie. Mówię, ja w to umiem grać, ale nie na wolnych strzałkach. Ja jak macie Robloxa, to tam macie takie Funky Friday grę. To ja tam umiem zrobić... Dobra, może lepiej nie. Znaczy tam daję, który nie, no jakby mam strzałki na najszybszym speedzie, nie? Znaczy... No, coś takiego. I... Jezu, Jezu. I ja tam sobie robię daja właśnie. D i E.
No, to był fajny moment. Mówcie, jakie mody chcecie jeszcze później zobaczyć. I teraz mogę zrobić jeszcze z Garcelo i z Nonsensa. Więc wiadomo. Znaczy w sumie nie wiadomo. W ogóle to są 4 piosenki. Po co tyle? Dobra. No ja nie lubię tego momentu. Że jakby... Że z tego co widzę u tego typa, tego... Nie wiem jak on się nazywa. Nie znam fabuły FNF-a. To się właśnie przestraszyłem. O. Druga piosenka. Dobra. Pico właśnie sobie utrudnia. Nie? Bruh. No bo ja może będę ciszej, bo... No. W ogóle to jest... Pierwszy raz... Znaczy, dzisiaj pierwszy raz, gdy w ogóle gram w FNF-a. Bo szkoła... W ogóle sobie na WF wybiłem palca, czy tam sobie stukłem, nie wiem. Coś takiego. W piłce ręcznej. W ogóle nie lubię piłki ręcznej, sorry jak kogoś obraziłem, no ale no... Chcę sobie właśnie o tym pogadać, jakby. My mamy w szkole WF-y mieszane, czyli mamy z jeszcze jedną klasą, nie? I oni tak agresywnie grają i mamy w ogóle w klasie takiego klauna, że jakby On wszystkich straszy, o Jezu. Raz to nawet za nami szedł cały czas i chciał do kolegi, o nie. O nie, nie podwójne. Chciał do kolegi domu przyjść, wejść jakby. Ale to było w tamtym roku. Teraz chce się poprawić, bo on wie, że jakby... No. Że ja sobie nie gram w ogóle w żadne gierki jakby, nie? Ja sobie w gierki żadne nie gram. Chce ze mną drażnić, to zapraszam, nie? Dobra. Jest. Nie! Nie zauważyłem. Patrzyłem się na stronę bota. Uff. O Jezu. Nie, nie chcę tego drugi raz. Nie, no nie nacisnąłem. Ugh. Wiem, że z Boba jest. Znaczy, w sumie każdego moda, którego chcecie, mogę nagrać. Oprócz Weediego, bo jak chcę sobie odpalić Weediego, to mi grę wywala. Więc od razu wykluczam Weediego, tą bombę. I dobra! O, kolejna cutscenka. Czemu on chciał Nie, dobra. Jak on będzie we mnie puszkami rzucał, tak jak macie w moda HD Pico tego, gdzie musisz klikać w strzałki, to takie. Żeby nie dostać hita. W ogóle jak dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie hashtag FNF albo hashtag Friday Night Funkin', wybierzcie sobie. I I na razie mam stopa z serią z Minecrafta, bo jakby słychać u mnie klawiaturę. Muszę sobie lepszy mikrofon kupić. Znaczy mam, ale zepsuty. Jakby nieposkładany. A on nie łapał klawiatury. Mogę też przez słuchawki nagrywać. Dobra, ja będę cicho, bo to jest... No, fajna nutka nawet taka do posłuchania sobie, ale bez tego, bez tych bitów. Tylko że to... Czekaj, tu jest ghost tapping? Nie, tu nie ma ghost tappingu. No i dobra. Brat, co się bije. Aha, czyli no chyba zostali najlepszymi przyjaciółmi. No. Więc to było na tyle z tego moda. No, jakiego moda? Już się za bardzo wskoczyłem. Z tego odcinka, w ogóle z tego update'a z FNF-a. Mam nadzieję, że dadzą weekend 2. Nie? Miłego!